Ty, a jest jakiś quiz o disie?
No, a...
Jak dobrze znasz disy? Kinga o tym, co sądzi o Xayoo?
Akurat Xayoo osobiście nie znam, ale wydaje się być przyjacielem, dobrym przyjacielem.
Ej, zniszczycie mi tą ścianę? Tą, a nie, czekajcie.
O, o, ja cię kręcę. Chyba chcę się wybić.
No.
No to co? Za takie miłe słowa nic tylko, nic tylko ją wybić. Co ja mam ruchać, kurwa? Kingę? No co wy mówicie? Nie zgadzam się na to. No. Dobra, czekaj, bo ja tu kurwa...
Co bo gram z popem? W co wygracie?
Trudne zagadki logiczne z odpowiedziami dla starszych dzieci. Dobra, jesteś dla starszych dzieci, byczku. Mama Kasi ma pięć córek. Jeśli imiona jego córek to odpowiednio Klara. No, no to Kasia, no przecież takie kurwa jest, no na chuj starsze dzieci. Pan Blue mieszka w niebieskim domu, pan Pink w różowym, a pan Brown w brązowym. Kto mieszka w białym domu? Proste, Donald Trump. Sprytne, podchwytliwe. Podchwytliwe. Koń jest na łańcuchu o długości dwudziestu metrów i udało mu się sięgnąć jabłko, które było w odległości dwudziestu metrów od niego. trzydziestu metrów.
Ruchanie ruchanie J D.
Ja pierdolę. Ten koń ma dziesięć metrów. Jaki wielki koń. Po prostu poszedł, bo łańcuch nie był do niczego przymocowany? <laughs> Nie, no co za gówno. To taki skam, że chuj. Ten, kto mnie tworzy, nie potrzebuje mnie, <clears throat> kiedy to robi. Ten, który mnie kupuje, nie potrzebuje dla mnie siebie. Ten, kto mnie użyje, nie będzie o tym wiedział. Czym jestem? Pigułką gwałtu. Trumna? Ale moja odpowiedź też była dobra. Człowiek mył okna w dwudziestopiętrowym budynku. W pewnym momencie stracił równowagę i spadł, ale nie został ranny. Jak to możliwe? No bo bym mył okno na parterze. Jezu. Starsze dzieci, kurwa. Ile zwierząt Mojżesz zabrał do arki?
Zero.
Czemu zero?
Bo to nie on zabrał do Arki.
Chuj wie, ja nawet nie wiem, kto to jest Mojżesz. I co to jest arka.
No Arka Noego.
O, Arka Noego. A co to jest Arka Noego? Kurwa, nie wiem, co to jest Arka Noego. Krowa stała na granicy czesko-francuskiej, do którego państwa należy. Krowa jest kurwa wolna i nie należy do nikogo. Nikt nie powinien jej też zjadać.
Ale Czechy nie graniczą z Francją.
Do żadnego, przecież nie ma takiej granicy. Kierowca jechał autem bez włączonych świateł. Nie było też światła księżycowego. Mimo to mężczyzna dostrzegł człowieka idącego poboczem. Jak to możliwe? No proste. Miał na sobie świecącą kurtkę z The North Face'a. Ach, kurwa. Dwoje graczy grało w szachy. Każdy z nich grał trzy partie i wygrał trzy razy. Jak to możliwe?
No bo nie grali na siebie, proste. Jest jak chuj. Jak rzucone jajko może przelecieć dwa metry i się nie rozbić? O, może na kołdrę spaść, albo na do góry można rzucić, kurwa. Bo to może być jajko...
Niespodzianka.
<laughs> Niespodzianka. Albo jajo strusia. Nie, no taka odpowiedź. Nie, no te starsze dzieci to są tak w konia robione. Marcin i Kuba są bliźniakami. Marcin twierdzi, że przyszedł na świat przed Kubą, a jednak jego urodziny przypadają dzień później niż urodziny Kuby. Jak to możliwe? Pomyślmy. To była północ. Chłopcy przyszli na świat podczas podróży samolotem lub statkiem. Między urodzeniem jednego i drugiego chłopca samolot przekroczył linię zmiany daty z zachodu na wschód. Formalnie rzecz biorąc, Kuba przyszedł na świat dzień wcześniej niż jego starszy brat. <laughs> Pięć heat, kurwa, odpowiedź.
<laughs>
Krótkie zagadki z odpowiedziami, dawaj mi to gówno. Parys miał w koszyku w koszu trzy jabłka, które rozdał trzem boginiom. Tak, że każda z nich dostała jedno jabłko, ale jedno jabłko zostało w koszyku. Jak to możliwe? Hmm.
Nie wiem, zaraz się okaże, że tu jest napisane w koszu, a tam w koszyku, kurwa.
Zaraz się okaże, że jedno miał w ręce i nie wyciągnął trzeciego z koszyka. <laughs> To ciekawa jaka jest odpowiedź. Jedna bogini dostała jabłko z koszykiem. Ja pierdolę. Nie no, to jest, to jest mądra odpowiedź. To jest pięć heat. Zawsze przyjdzie, ale nigdy nie przyjdzie dzisiaj. Co to takiego? Stary. Jutro? Jutro. Co jest na końcu tęczy? Dym. Garnek ze złotem. Na końcu tęczy jest Y, tak? Pewnie o to chodzi. W sensie no. <laughs> A. No kurwa, no jakby było Y, to by było dla młodszych dzieci, no to jest dla starszych, no. Po prostu źle podszedłem do sprawy. Szły gęsi gęsiego, jedna za drugą. Ile było gęsi? No to dwie. Jak kurwa trzy, no. <laughs> Jak kurwa trzy? Czemu były trzy? Jedna za drugą. Aha, że jedna była za drugą. A jak jest druga, to są przynajmniej dwie, a jedna była tą trzecią. Boże, ale to jest mądre. Nie, no to już są chyba dla starszych w chuj dzieci. Co to jest? Małe, czerwone, trójkątne.
Gówno.
Mały czerwony trójkąt. Nie, no kurwa. Idę siku. Oj, oj. Jeśli troje dzieci i ich trzy psy nie znajdowało się pod parasolem, jak to się stało, że żadne z nich nie zmokło? Nie padało! <laughs> Kurwa, takie ciężkie zagadki były na górze. No teraz takie cię łatwe dają. Gdzie czwartek jest przed środą? <laughs> W, w cipie. Gdzie czwartek jest przed środą? Poczekaj. Gdzie czwartek jest przed środą? W słowniku? Czy to jest odpowiedź?
No.
Obrzydliwe. Kilka osób miało za zadanie przeskoczyć ołówek, który leżał na podłodze. Nikt nie zdołał tego zrobić. Dlaczego? Bo nie mieli nóżek.
Proste.
A. W pokoju są cztery kąty i kilka kotów. Każdy z kotów widzi pozostałe koty w trzech pozostałych kątach. Ile jest kotów? Czekaj. Każdy z kotów widzi pozostałe koty w trzech pozostałych kątach. No to co? No to cztery chyba, nie? Sześć? Sześć myślicie? Nie no, cztery. To kto napisał sześć? Czy gęś może się nazwać ptakiem?
No.
Nie, bo nie może mówić. Ja pierdolę, naprawdę, kurwa. <laughs> Nie. <laughs> No tak rozjebane są te zagadki. Z odpowiednim podejściem to chuj. Dobra, zagadki.
Dobra.
O, zagadki matematyczne, byczku. Szalone liczby kropka p l.
O, to dawaj mnie to.
No. O, logiczne dla dzieci.
Odpowiedź.
Kiedy tata Kuby miał trzydzieści jeden lat, Kuba miał osiem. Teraz wiek taty jest dokładnie dwa razy taki jak wiek Kuby. Ile lat ma obecnie Kuba? Yy, co? Teraz wiek taty jest...
Co?
<clears throat> No co? No, to jest przecież dwadzieścia trzy.
Ja pierdolę. Dobra, chuj z tym. Next.
Dobra. <clears throat> jeden równa się pięć, dwa równa się trzy, trzy równa się cztery, cztery równa się sześć, pięć równa się cztery, sześć równa się pięć, siedem równa się sześć, osiem równa się pięć, dziewięć równa się sześć. Jak kurwa osiem? To bait. Poczekaj, bo po trzy szło, tak? Raz, dwa, trzy. Nie, raz, dwa, raz, dwa. A, bo po trzy, po, po trzy szło, widzicie. A jakbym kurwa to tak policzył, to by było S jak chuj. Liczby wskazują liczbę liter w pisowni każdego numeru. <laughs> Ale ta zasada jest totalnie zjebana. Ludzie tak nie myślą, rozumiecie? Tak myślą kurwa dziewięciolatki, które mają kurwa, znają tylko cyfry i litery.
Ale na jeden możesz powiedzieć też raz i co kurwa? I masz trzy.
No i raz, raz, dwa, trzy. Ta. Ty, a jest jakiś quiz o Disie?
No a...
Jak dobrze znasz D-Stream?
Nie, nie odpalaj tych, bo tam końcówki są
Tam końcówki są różne.
A, okej.
takie knagą, <laughs> na przykład z niespodzianką.
<laughs> Okay. Z, z knagą?
No. Mała niespodzianka. <laughs> Na koniec się wyświetla.
No, <laughs> jest taki quiz. A tamten jest lepszy. Ten mi się podoba. Ten jest legitny. Jaki jest najpopularniejszy film na kanale Disa? Najwięcej wyświetleń. Na dwa tysiące siedemnasty rok. Dobra. Kilka słów. No kurwa! Dobra, resetuję to. Ile kilogramów ważył Dis przed wyzwaniem z Fabryką Siły? sto jedenaście. Jaki był pierwszy skin, który Dis otrzymał z warsztatu Hextech po wprowadzeniu go na E U N E? Frankie Tibbers. Kurwa no, jaki jest najstarszy film z League of Legends, nie liczając coverów? Poradnik... Nie, trzecia gra w Sane. Jezus. Która z tych postaci nigdy nie pojawia się w alercie subskrypcji? Asia z High School D X D. Nie, no co to kurwa jest? Zjebane te pytania są. Dobra, odpowiem tylko, żeby zobaczyć, czekajcie.
Tak, na pewno wszystkie teraz znasz, kurwa, jak ukryłeś.
Ho, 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 ho.
<laughs>
Jest niespodzianka.
No.
Dobra, a spróbujmy to rozwiązać na maksa, bo chcę zobaczyć odpowiedź, jak rozwiążesz na maksa. Widzowie, tryhard, tryhard. Rozmowa na TeamSpeaku. sto jedenaście, Frostfire, poradnik dżunglera. Co tutaj? Która z tych postaci? Wie ktoś? Asia? Grając, jaką postacią Diz wypowiedział słynne pal się koniu? <laughs> Jak ktoś wie, to ma perma. <laughs> Czekajcie.
<laughs>
Ewelinka, dobra. Jakiego alertu nie ma? Pal się koniu? Dobra. Kto to napisał, kurwa? Japczan, dobra świeca. No to widać, że od Japczana widz.
Kto to napisał?
<laughs> Dobra. Z jakiego powodu Diz dostał bana? Dobra, za choinkę w święta. To akurat ja wiem nawet. Jak nazywa się siostra Disa? Nie wiem. Sara?
Stara, a to Sara jest, kurwa.
Z jaką drużyną Dis zdobył pierwsze miejsce w Challengerze? Knauf?
Pierwsze miejsce w Challengerze trzy na trzy, jak coś, nie? Niech was to nie zmyli.
Ja pierdolę! O, widzowie. No i chuj, trzeba od nowa.
<laughs> No to zrób na dole, kurwa.
Zamknij pizdę. Nie będziesz mnie uczył. Kto razem z Disem? Dobra, wcześniej widziałem, że to była ta odpowiedź, jak klikałem byle co. Filmiku z czego nie było na kanale Distream? Salto do wody? No kurwa! Czemu piszecie salto, jak nie wiecie? Dobra, zapamiętajcie, że seria. Romyczek to widziałem wcześniej. Jakiego pokoju nie ma na kursie warsztat Hextech? Ja nie, żebym wiedział, kurwa! Przed chwilą rozwiązałem ten quiz błędnie i widziałem zielone niektóre, tak? <laughs> Widzicie, widzowie, że wiem. Co było w najlepszej skrzynce Disa? <laughs>
Petarda jakaś. Nie no, musiał Ultimate Skin siąść, kurwa, klikaj, dyro.
Master E. Master E był dobrze. Co pojawi się pierwsze? Wolę po wpisaniu frazy Disstream w trybie incognito. Pewnie Rage. Shop? Czemu shop, kurwa? Czy podała dzisiaj quiz? Tak, dobra, tylko kliknę tak.
Nie, nie, nie. Klikaj nie.
Jeśli ogląda, osiągnąłeś ten wynik, możesz być dumny. To pokazuje, z jakim zaangażowaniem siedzisz w streamie i filmie na ty. Gratulacje. Nie no, trzeba bezbłędnie rozpierdolić ten quiz. Dobra, tak. Disstream Shop, projekt I. Nie, też byłem mistrzem. No to teraz wszystko źle. Każdy ma gorszy dzień? I to jest kurwa odpowiedź za nieznanie? Nie no. Fajerwerki powinny wystrzeliwać.